Z tej strony cały czas jestem ja, Kacper Kacperski. Dzisiaj y, mogę wam powiedzieć, że w, y, dzisiaj znów sprzątałem tą klatkę. Niestety, przepraszam, że wam tego nie nagrałem, ale ten telefon mi całkiem padł. Wczoraj zapomniałem podłączyć i dzisiaj tak ponagrywam, bo mi się nudzi trochę. I tak mówię, nagram, opowiem wam, co pozmieniałem, co wszystko. No, no to więc zaczynamy. Tą królicę dużą przesadziłem, bo w tej klatce w tej klatce miała za duszno, ale tu, jak możecie dobrze zauważycie, to ładnie oddycha. Tu jej ten zboża, kurde, jeszcze wysypałem trochę, dobra. Wodę, zboże, trawę ma. Tylko piszcie mi czasami, czy siano im dawać, czy nie. Nie. Dobra, to tyle. Tu jest takie zamykanie, nie? Jak zawsze. Nie, dobra. Dobra, tu zamkniemy sobie. Tam mój pies. Tu tak samo. Tu są dwa króliki, już widzę, trawę zjadły. Te to już w ogóle na maksa zjadły. Tu jeszcze się trochę, tu mają wodę. Tu też. O, tu, tu mam parę takich rumpli. Tu mam tak zboże w worku po granulacie, pod starą jakąś szmatę, nożyk, młotek jak zawsze musi być, paśnik. W tej klatce yy, może będą jeden z tych królików, co są w tej klatce. Mi się zdaje, że w tej klatce będzie, no jeszcze nie wiem, któryś będzie, na pewno biały będzie. Jeszcze dorobię parę klatek, bo jak widzicie, tam mam trzy króliki. Dwie to chyba samiczki. <laughs> No, dwie to chyba samiczki. I ten. Tą klatkę może już niedługo znów będę musiał naprawić trochę, bo tu spód odpada. W tamtej tak samo już spód odpada, a dopiero co ją zrobiłem, nie? <laughs> Wiem, wiem, nie piszcie w komentarzach na przykład takich: o, nie umiem robić klatek, coś tam, nie, nie piszcie tak, bo bo nie, nie, bo będę blokował was.
W tej klatce mamy słomę. Zresztą mam buraki, nóż i worek sam. Tu jej ala agregat. I auć. No i tu mam o króliki tak. Kurde, coś grafika mi padła. O. To jest, yy, są, jak mogę wam powiedzieć. Dobra. Yy, kupiłem je za trzydzieści złotych. Wszystkie trzy. Każdy po dziesięć złotych. Zaraz wam ja zaprezentuję. O tak, jeden się prezentuje. Ten to mi się zdaje, że jest y, samiec, ale jeszcze nie wiem. To jest chyba samczyk, bo jest największy z tych całej trójki. To mi się zdaje, że to jest samiczka, bo taka drobniutka. Nie? No, takie. No, trochę chudawe, ale spokojnie. Podkarmię je. Ej, królik. O, tu jest też samiczka, mi się zdaje, ale nie wiem, czy to jest samiczka, bo nie wiem, jak się sprawdza. Nigdy nie rozpoznaję tych królików. No i dobra. Ale na pewno to jest samiczka, bo jest mniejsza od tych, od tego czarnego. Dobra. Tutaj też mają trawę, trochę zjadły, tam mają wodę, tu mam zboże. Dobra. Nie ma co więcej pokazywać. Zaraz może się wezmę za ten agregat. Może. Bo na razie nie mam czasu. No to tyle w tym odcinku, nie? Narka.